Daltonowie. Ja w banku mieszkać chcę, na szmalu spanie mieć. Niestety w ciupie tkwię. O wolności wciąż śnię. Daltonowie braćmi są. O wolności wciąż śnią. Para Buch.
Świetnie, skuteczniowo.
Właściwe rozwiązanie w ramach planu walki z upałem.
Zastanawiam się nad kolorem.
A tutaj ujarzmiamy moc pali, puszczając od czasu do czasu czcigodne obloki.
Wow!
Loźwiesze czcigodne kalesony. Przygotujcie drugą maszynę.
Wow! <laughs> Patrzcie! Wynalazłem latające majtki! A? No co, nie bijesz mnie?
Mam plan.
Gra pan na organach? Ależ pan jest skryty, panie Joe.
Przez nieśmiałość, panno Betty. Przez nieśmiałość. Po co wdrapywać się na mur, skoro mury mogą przelecieć nad nami?
No, odlotowo!
Właśnie! Napełnimy płachty na wieżach parą z pralni. Jak się napełnią, podniosą w górę więzienie.
A jak doprowadzimy parę? Kalesonami?
Jestem genialny. Parę doprowadzimy tymi rurami. <laughs> Avril.
<laughs>
Joe! O!
Wielka dżdżownica! A! Wielkie dżdżownice atakują! Ta wydaje się uśpiona. Zaatakuję ją w głowę! Nie sposób odróżnić głowy od ogona! Ugryzę ją w sam środek! O! Są niezniszczalne!
Cześć, Mink! Życzę radosnego poranku czcigodnym strażnikom!
Działa! Co to za niebywałościowość?
Działa! Działa! Działa!
Nie zostawiajcie mnie!
Hej! Porywają ich wielkie dżdżownice! Uratuję ich! Au!
Nic nie zrobiliśmy!
To nie ja!
Zachowujcie spokój!
I nie rozchodźcie się!
Niech nasi lokatorzy znajdą się pod budynkiem. Tędy! Teraz tędy! Trochę bliżej. Teraz w drugą stronę!
Nie tędy, nie tędy! Aaaa! Znowu działa!
Co blade twarze w paski znowu wymyśliły? Strącić mi to.
O, jak piękna jest wolność!
I to też.
Zastanawiam się, czy przypadkiem nie mam pecha.
Hej, widzieliście? Sam jeden uratowałem wolny świat od inwazji wielkich dżdżownic.
Wow, cudownie! Kolacja gotowana na parze!
Mam tego dość! Czy ktoś mu przyłoży? Panie dyrektorze, czy mogę coś dla pana zrobić?
Tak, na przykład znaleźć sposób, żeby postawić więzienie na swoim miejscu.
A więzienie?
Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Udział wzięli Grzegorz Falkowski, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Modest Ruciński, Hanna Kinder-Kiss, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński i inni.